Cześć! Właśnie wracam z meczu barażowego Wisły Kraków. <laughs> Dobre to było. Świetna komedia. Czas zająć się finałem Ligi Mistrzów, a nie półfinałem Ligi Pierwszej. BETFAN, nie wiem czy znacie, przygotował dla nowych graczy specjalną ofertę. Jeśli Simon Kajam się Marciniak przynajmniej raz użyje gwizdka w meczu, zdarzenie to zostanie rozliczone jako wygrane. Jakiś chory zakład. Wszystko po założeniu konta z linku w opisie, bądź po wpisaniu kodu Mareczek. Pamiętaj, ciułaj jak Mareczek. Błaszczykowski! Błaszczykowski! Kuba!
Na pewno o tym rozmawiacie w poranku, natomiast wiem i wiem to niestety z bardzo dobrych źródeł, że dzisiaj w nocy Szymon Marciniak został odsunięty od prowadzenia finału Ligi Mistrzów.
Co to?
Tak, UEFA trochę w gorącej wodzie kąpana postanowiła Szymona Marciniaka na razie odsunąć. Na razie odsunąć.
Co? Mój Boże!
Celowo, bo też dlatego się z nami łączę.
Szybko do związku!
Bileciki do kontroli.
O kurwa.
Marek, co mówiłem o pukaniu?
Że jak coś pilnego, to mogę się wjebać do biura, jak Wisła Płock do pierwszej ligi.
No to racja. Co jest? Jestem strasznie zajęty.
Panie prezesie, szok jest, horror.
Niedowierzanie?
Gorzej, UEFA Marciniaka zawiesiła.
Jak?
No pewnie jakimś pismem albo telefonem.
Za co?
Był u Mentzena na jakimś spotkaniu. Piszą o nim zachodnie media.
Głos Szczeciński?
No trochę dalej zachodnie.
Jakie?
Bild,
Niemiecki szmatławiec.
L'Equipe,
Francuski szmatławiec.
La Gazzetta dello Sport,
Różowe włoskie gówno.
Marca.
Co marka?
Marca.
To twoje?
Hiszpańskie.
Ty tam za bardzo na zachód nie patrz. Byłem tam, nic ciekawego.
Palmy mają.
Na rondzie de Gaulle'a też jest. U nas lepiej.
No ale...
A tu u nas kto pisał? To ważniejsze.
Właściwie wszyscy.
Kto pierwszy podał info?
Kanał sportowy.
Marek, czyli fake dla klików.
No chyba jednak nie. Coś jest na rzeczy. UEFA dała info, że się przygląda.
Już kurwa niech lepiej oni się poprzyglądają sobie.
Co robimy?
Marek?
Tak, prezesie?
Jakie jest nasze motto?
W żelbetonie siła?
To jest to drugie. A pierwsze?
Łączy nas piłka.
I? I wspólne interesy, no Marek.
A no tak.
Nie będzie nam ktoś obcy pluł na polskiego sędziego.
Nigdy więcej.
Duże słowa, Marek.
Nie.
Panie pierwszy sekretarzu!
Kolega Beton, właśnie o panu wspominaliśmy.
Towarzysza Marciniaka zawiesili, naszą ZEłK.
ZEłK?
Złota łysa krowa.
Chyba kurę.
Krowę, towarzyszu Mareczek.
Ale to kura znosi złote jajka.
A ta krowa napierdala szampanem, a nie mlekiem. Marciniak to obecnie najlepsze, co spotkało polską piłkę.
A Lewandowski?
Kto?
Jedną nogą w Al-Kebab.
Panie pierwszy sekretarzu, donoszę, że stowarzyszenie Nigdy Więcej wykazało się poprawną inicjatywą, mocno zakorzenioną w lewicowy pogląd na sprawy, społeczeństwo i świat.
Czyli?
Zrobiło donos.
Aha.
Tylko zapomnieli, że nie w naszego i nie do obcych.
Przecież mogli przyjść do mnie.
Prezes by wysłuchał.
Dokładnie, najpierw bym wysłuchał, a później wyjebał za drzwi.
Logiczne.
Zdrada stanu!
Ale to chyba jest komórka UEFA. Dostają od nich kasę.
Komórka chyba schowek.
Panie pierwszy sekretarzu, zdelegalizować, a w ich miejsce powołać nową sekcję. Oczywiście całkowicie podległą związkowi.
Ciekawy pomysł.
Najpierw trzeba ratować łysą krowę. Beton?
Tak, panie pierwszy sekretarzu?
Dzwoń do Ministerstwa Sportu, niech Kamil jebnie pismo, przybije pieczone.
Wybielamy?
Wiadomo.
Wreszcie coś się dzieje.
A ja?
A ty to teraz patrz, rób notatki, ucz się. Prezes dzwoni do UEFA.
Na nich.
Zajęte.
U nich może być jeszcze noc.
Przecież oni Szwajcarii są.
To pewnie zachlali.
Niedobrze. Mogą decydować.
To może...
Nie.
Ale...
Marek?
Panie prezesie.
Nie.
Rudy...
Nie pomoże.
Ale on tam jest wiceprezesem.
Dzwoni.
No słychać.
Nie, a on dzwoni do mnie.
Koniec świata.
No, halo, co jest? Strasznie zarobiony jestem, od rana zapierdol, śniadania nie jadłem, jeszcze mi Marciniaka zawiesili. Co tam? Buongiorno, prezes. Buongiorno. Słyszałem, że pan Gwizdek zachłystał się sławą. No, gibło go lekko na prawą i połasił się na dukaty. Nic nowego. A, młodzi. No, boczarek, ja jestem już z Olkiem. Olkiem? Cieciem? Cieferinem.
Marek, Rudy już tam jest.
Ojebany.
I jak idzie? Czarek, będzie dobrze, spokojnie. Zbig, ta? Czy możemy jakoś to tak... Czarek, na
Na luzie?
Dokładnie, współpraca. Wspólny sukces.
Przyjaciele!
Marek, nie przeginaj pały.
Nigdy więcej.
Dobra, jak to mówią, good news. <laughs> Nara. Załatwione.
Czysty?
No nie do końca. Lekko gównem będzie walił, ale finał jest nasz.
Brawo, brawo panie prezesie.
Dokładnie tak to proszę opisać w socjalnych mediach.
Oczywiście.
A to co?
A to lista zawodników, jacy przyjechali na to wczesne zgrupowanie, jakie Szantusz organizuje.
Co do chu... Wspaniały pomysł, panie selekcjonerze.
Szmol grupa, very szmol.
No ale są rezerwowi, są młodzi, są jeszcze młodsi.
Przejebane.
Niech się selekcjoner nie podłamuje. Potrenujemy, pooglądamy filmy, pogramy w grzybobranie.
Grzybobranie?
No to w UNO, będzie fajnie.
Ej, jestem wolny, podaj! Ała!
Oj.
Przejebane.
Tędy, panie prezesie, koło szatni.
Gdzie on jest?
Tu jest.
O, dzień dobry. Ty mi tu, Simon, nie dzień dobruj, tylko dziękuj.
Dziękuję, panie prezesie.
No.
Mam u pana dług.
Wiem.
Jak mogę się odwdzięczyć?
Marciniak, Marciniak, co ja ci zrobiłem, że mnie tak nie szanujesz?
Przepraszam, panie prezesie.
Gdybyś przyszedł do mnie wpierw przed tym durnym wystąpieniem.
Będziesz mym przyjacielem, ojcze prezesie?
Dobrze. Pewnego dnia, może to nigdy nie nadejdzie, poproszę o przysługę. Ale póki co dam ci tę satysfakcję jako prezent w dniu finału Ligi Mistrzów.
Grazie, ojcze prezesie.
No, a teraz idź wydrukuj mi wynik, jak obiecałeś. Mój tywarowy rzezimieszku.
Tak jest.
O wow! Panie prezesie!
Marek, kim jesteśmy?
Jesteśmy związkiem.
Jesteśmy jak rodzina. A co teraz powinniśmy zrobić?
Powinniśmy zachlać tak mocno, aż nam narządy wysiądą.
Rudy stawia. Bella.